Za cembrowiną głębokiej studni woda wciąż pluszcze, pluszcze i dudni. Co zabierze, oddać nie chce, tylko szumi, tylko szepcze. Co w studnię wpadnie, niech leży na dnie. Za cembrowiną głębokiej studni woda wciąż pluszcze, woda wciąż dudni. Za cembrowiną głębokiej studni woda wciąż pluszcze i dudni.
O, moja ulubiona studnia. La, la. Ojej! Moja złota kula! I kto mi teraz ją wyciągnie z mojej głębokiej studni?
Co ci się stało, księżniczko? A płaczesz tak żałośnie, że kamień by się wzruszył.
Fu, żaba! To ty do mnie mówisz.
Uspokój się i przestań płakać. Powiedz, co ci się stało?
Płaczę, bo złota kula wpadła mi do studni i nie mogę jej wyciągnąć.
Ja ci dopomogę. Ale co mi dasz, jeśli przyniosę z powrotem twoją zabawkę?
Wszystko, wszystko, kochana żabka. Moje suknie, perły, klejnoty i diadem, który noszę na głowie. Ale proszę cię, proszę, wyciągnij mi moją złotą kulę.
Nie, nie, nie trzeba mi twoich pereł ani sukien. Ani klejnotów, a nie trzeba mi też twojej korony.
To czego chcesz w zamian?
Obiecaj mi, że zostaniesz moją przyjaciółką, najlepszą towarzyszką zabaw i przyjacielem.
No dobrze, ale wyciągniesz mi moją złotą kulę?
Ale to nie wszystko. Chciałabym, abyś zabrała mnie do swojego zamku. Abym mogła siedzieć z tobą przy stole, jeść z twojego talerzyka, pić z twojego kubeczka, no i spać w twoim łóżeczku.
Zastanów się, królewno, czy zrobisz to na pewno. Zawsze łatwiej obiecywać, trudniej słowa Dotrzymywać. Królewno, królewno, zastanów się, czy słowa dotrzymasz, czy może nie. Królewno, królewno, zastanów się, czy słowa dotrzymasz, czy może nie.
Żabko, żabko! Obiecuję ci wszystko i przyrzekam, czego tylko pragniesz. Ale przyniesiesz mi moją złotą kulę? Dziękuję ci bardzo. Ha, co ta żaba plecie? Być może towarzyszką zabaw i przyjacielem? Przecież nie będę się bawiła z kimś a psikizgły. Właśnie. A jeszcze jakie życzenia! Siedzieć przy moim stole, pić z mojego złotego kubeczka i jeść z mojego talerzyka i spać w moim łóżeczku. Co ona sobie w ogóle wyobraża? Że kim ona jest? Poszła po tę kulę i nawet nie wraca. Obiecała, że mi ją odda.
Czarownica go zamieniła!
O, dziękuję ci, żabko. Hurra, hurra! Moja złota kula! Ojej, wychodzi!
Zaczekaj! Zaczekaj, księżniczko! Zabierz mnie ze sobą, ja nie potrafię przecież biegać tak szybko jak ty!
Księżniczka szybko zapomniała o przygodzie ze złotą kulą zaczarowaną żabą. Wieczorem razem ze swoim ojcem i matką królową zasiadła do kolacji za stołem zakrytym złotą i porcelanową zastawą. Księżniczka, jak zwykle, była rozkapryszona i znudzona.
Przy ogrodowej bramie pałacu oczekuje na panienkę jakiś dziwny gość, który żąda natychmiastowego widzenia.
No to otwórz. Cóż to za zwyczaje?
Co tutaj? To żaba.
Zabierzcie tę paskudę zieloną, niech siedzi przy studni nad wodą. W królewskiej komnacie niech żaba nie skacze. Zabierzcie ją, wyrzućcie ją, paskudną zieloną żabę złą. Zabierzcie ją, wyrzućcie ją, paskudną zieloną żabę złą.
Cóż to jest, córeczko?
Ojcze! Czego się boisz, córeczko?
Po co ona tu przyszła?
Ale kto? Kto to jest?
Obślizgła szkaradna żaba! Żaba? Czego ona od ciebie chce?
Ach, ojcze i matko, złota kula wpadła mi do studni. Płakałam i żaba się ukazała. Obiecała mi tyle rzeczy, że już dokładnie nie pamiętam, co takiego. A ona w zamian przyniosła mi złotą kulę.
Czyś już zapomniała, coś mi obiecała?
Skoro obiecałaś, to teraz musisz to wykonać.
Ale tatuś!
Zaproś mnie do stołu, daj talerzyk złoty. Co przyrzekłaś, teraz zrób, choć nie masz ochoty. Przyrzekanie, kom, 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 obiecywanie. Gdy słowo się rzekło, niech tak się stanie.
Daj mi swój talerzyk, abym mogła z tobą jeść.
Proszę.
Muszę jeszcze pić, nalej mi do swojego kubeczka.
Proszę.
Ale co tak u was smutno? Kiedy rozpoczną się tańce? Gdzie są muzykanci?
Siedziałaś obok mnie, najadłaś się, napiłaś, to wracaj do lasu, skąd przyszłaś.
Czy obiecałaś coś może jeszcze, córeczko? No bo skoro obiecałaś, to musisz to teraz spełnić.
Pobaw się ze mną, jak obiecałaś, przecież królewskie słowo mi dałaś. Przyrzekanie, kum, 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 obiecywanie. Gdy słowo się rzekło, niech tak się stanie.
Pobaw się ze mną, jak obiecałaś, przecież królewskie słowo mi dałaś. Pobaw się ze mną, jak obiecałaś, spełnią się czary. Kum, kum, kum.
Muzykanci, grać!